Ruchu Obrony Granic Robert Bąkiewicz opublikował na Platformie X nagranie, na którym widać ciemnoskórego mężczyznę w towarzystwie funkcjonariuszy Straży Granicznej. Zobaczmy to nagranie.
No, ładuję go do samochodu, proszę.
Świeża sytuacja ze Słubic. Pod posterunkiem Straży Granicznej podjeżdża tam srebrny bus na polskich numerach. Przyciemniane szyby, zero oznaczeń. Po chwili z niemieckiej strony granicy nadchodzi pieszo migrant. Polscy funkcjonariusze odbierają go i ładują do busa. Pojazd odjeżdża w głąb Polski. Co to ma być? Bo mi przypomina umówioną taksówkę. W międzyczasie do naszych obserwatorów Ruchu Obrony Granic podbiegła funkcjonariuszka. Bardzo jej zależało, żeby nie filmować, napisał na Platformie X Robert Bąkiewicz. Widzą Państwo cały czas to nagranie, gdzie ten ciemnoskóry mężczyzna do tego srebrnego busa jest zapakowywany przez strażników granicznych. Sytuacja, która nie powinna mieć miejsca, a jednak ma i uzasadnia także obecność Ruchu Obrony Granic na naszej granicy, ale także obserwowanie, co cały czas robią niemieckie służby. Z mostu granicznego Słubice-Frankfurt nad Odrą zdjęto banery Ruchu Obrony Granic. Do włodarzy Słubic zwrócił się niemiecki Urząd do Spraw Porządku i Bezpieczeństwa Publicznego z prośbą, by zdjąć banery.
Polska oddała cały most Frankfurt-Słubice pod zarząd Niemiec. Niemcy teraz rozkazują, co wolno tam powiesić. Spytałam o sytuację administrację miasta Frankfurt i tu ich odpowiedź.
Dzień dobry, oto odpowiedzi na Twoje pytania. Czy to prawda, że cały most na Odrze należy do Niemiec? Tak, most miejski między Frankfurtem nad Odrą a Słubicami jest zarządzany przez Republikę Federalną Niemiec. Czy administracja miejska Frankfurtu nad Odrą zażądała, aby pan Stafański zdjął z mostu banery inicjatywy obywatelskiej Ruch Obrony Granic? Urząd do Spraw Porządku i Bezpieczeństwa Urzędu Miejskiego we Frankfurcie nad Odrą nie uzyskał zgody na instalację banerów, więc banery zostały przez nich usunięte w porozumieniu z kolegami ze Słubic. Pozdrawiam, Administracja Miejska Frankfurtu nad Odrą.
I teraz uwaga, profesor Magdalena Środa, i tu cytat: trzeba tłumaczyć obywatelom, że wyludniona Polska powinna się otworzyć na uchodźców, na emigrantów. To proponuje profesor Środa. Jak to tłumaczy? Proszę posłuchać.
Trzeba tłumaczyć obywatelom, że wyludniona Polska po prostu powinna się otworzyć na uchodźców, na emigrantów, powinna stworzyć określone systemy edukacji i wdrażania i asymilacji tych ludzi do naszego życia publicznego. No, my jesteśmy od tego bardzo daleko, a politycy boją się po prostu, że staną się niepopularni, no bo niestety nad Polską panuje ten patriotyzm narodowo-wyzwoleńczy społeczeństwa tak zwanego zamkniętego, który bardzo łatwo jeszcze przy wielkiej pochwale różnych sportów i budowaniu orlików i stadionów, przeradza się w zachowania nacjonalistyczne, faszystowskie, bojówkarskie i tak dalej.
A jak ta asymilacja wygląda, warto zerknąć za naszą zachodnią granicę. Jak wygląda ona w Niemczech, jak wygląda ona we Francji. Ale na słowa profesor Magdaleny Środy twardo zareagowała Anna Maria Żukowska z Lewicy, która zamieściła odpowiedź na Platformie X.
Łatwo jest to mówić profesorce Uniwersytetu Warszawskiego. Jej miejscu pracy i pozycji społecznej za jej życia żaden imigrant nie zagrozi, ale osoby pracujące w usługach i produkcji czy budowlance odbierają to zgoła inaczej. I przypuszczam, że mają inne zdanie. I na koniec, dlaczego Żydzi tak dobrze odnaleźli się w przedrozbiorowej Rzeczpospolitej? Bo judaizm nie jest religią misyjną, w przeciwieństwie do islamu. Żaden Żyd nie zmuszał nieżyda do przestrzegania jego obyczajów. Chciał tylko, by uszanowano jego własne prawa do wyznawania religii i związanych z nią obostrzeń. Islam ma natomiast, tak jak chrześcijaństwo, zakodowane nawracanie, poczucie moralnej wyższości i wynikające stąd potrzeby do ekspansji. No i cóż, proszę Państwa, to się nie zmieni.
I w raporcie zmierzamy do rozmowy. Już teraz na łączeniu moi goście Zbigniew Bogucki, Prawo i Sprawiedliwość, i Bartosz Bocheńczak, Konfederacja. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Od pana posła rozpocznę. Panie pośle, jak pan odebrał słowa profesor Magdaleny Środy? Trzeba tłumaczyć obywatelom, że wyludniona Polska powinna się otworzyć na uchodźców, na emigrantów.
Pani profesor tak często mówi niedorzeczności, że jakoś szczególnie mnie to nie dziwi. No, ja pamiętam już tak kuriozalne wypowiedzi pani profesor Środy, które no cóż można zrobić? Najlepiej spuścić zasłonę miłosierdzia i milczenia. No ale też trzeba jednak je komentować, niestety, dlatego że one mogą trafiać do serc i umysłów ludzi, którzy pomyślą, że właśnie tą drogą Polska powinna iść, a ta droga prowadzi donikąd. No, część elit, szczególnie tych lewicowych i liberalnych, czy skrajnie nawet lewicowych, do których należy pani Środa, ma tę wizję świata, państwa zupełnie oderwaną od rzeczywistości, zupełnie oderwaną od realiów. Ten wpis pani Żukowskiej też poniekąd o tym mówi, bo przecież mamy do czynienia z panią poseł, która jest bardzo lewicowa, a nawet ona nie jest w stanie tego przyswoić, co opowiada pani Środa. Mamy dzisiaj bardzo jasne i czytelne doświadczenia na Zachodzie, z czym wiąże się nielegalna migracja, z czym wiąże się migracja z krajów muzułmańskich. I to jest zamęt, to jest strach, to jest brak bezpieczeństwa i to nie jest żadne straszenie, tylko to jest rzeczywistość dzisiejsza w wielu miastach zachodniej Europy, które masowo wpuszczały nielegalnych migrantów. Rozumiem, że pani Środa chce tego
Panie Bartoszu, Panie Bartoszu, profesor Środa mówi także o asymilacji, że powinniśmy nauczyć się wprowadzić pewne rozwiązania, by ta asymilacja była możliwa. Według pana, a ta asymilacja jest możliwa? Jeśli nie, to dlaczego?
Absolutnie nie jest możliwa. Profesor Środa po raz kolejny pokazuje, że jest totalnie odklejona od rzeczywistości, nie tylko w kwestii imigracji. Natomiast żadna asymilacja nie jest możliwa, ponieważ nie chcą się
I zaraz do rozmowy wrócimy, bo mam jakieś problemy z dźwiękiem, to zaraz postaramy się ten dźwięk naprawić. To ja panu posłowi Boguckiemu postaram się też to pytanie zadać. Czy ta asymilacja jest możliwa? Jeśli nie, to dlaczego, panie pośle? Czy tutaj mamy dobre połączenie?
Znowu warto odwołać się do tych faktów, które znamy. To nie jest jakieś przewidywanie, to nie jest jakaś prognoza, co się stanie. My doskonale wiemy, co się stanie. Stanie się dokładnie to, co widzimy w krajach Europy Zachodniej, czyli płonące ulice i brak bezpieczeństwa. I nie trzeba być tutaj filozofem, nomen omen, nie trzeba być wielkim prorokiem, żeby odgadnąć, co się stanie, jeżeli pani profesor i jej środowiska lewicowe czy skrajnie lewicowe mówią o asymilacji, mówią o multikulti. To przypomnę, że ci nielegalni imigranci, szczególnie z krajów muzułmańskich, nie dążą do żadnej multikulturowości, tylko do monokulturowości. To znaczy, żeby wypchnąć naszą cywilizację, cywilizację Zachodu, opartą na filozofii greckiej, opartą także przede wszystkim na dekalogu, a więc
A jasny głos. Zaraz wrócimy do rozmowy, bo też bardzo mocny głos padł wczoraj ze strony biskupa Wiesława Meringa. Może posłuchajmy tej wypowiedzi, bo to naprawdę bardzo, bardzo mocny głos.
Granice naszego kraju, tak samo z zachodu, jak i wschodu, są zagrożone. A jeden z polityków mówi, więcej niesie z sobą zła ruch obrony granic niż imigranci, o których nic nie wiemy. Rządzą nami ludzie, którzy samych siebie określają jako Niemców. Jak świat światem, mówił w XVIII wieku jeden z polskich poetów, Wacław Potocki. Jak świat światem, nie będzie Niemiec Polakowi bratem. W czwartej zwrotce, której niestety nie śpiewamy, możemy usłyszeć: Moskal, Niemiec nie osiędzie, gdy jąwszy pałasza, hasłem wszystkich zgoda będzie i ojczyzna nasza.
I wracamy do rozmowy. Zbigniew Bogucki, Bartosz Bocheńczak cały czas na łączeniu. Także Kościół, bardzo mocny głos w kwestii obrony granic, w kwestii także polityki polskiego rządu. Panie Bartoszu, jak pan odebrał ten głos ze strony biskupa Meringa?
Cieszę się z takiego głosu, ponieważ Kościół w kluczowych kwestiach bezpieczeństwa państwa z reguły zajmował propolskie stanowisko. Kolejny przykład stoi po
No i niestety mamy drobny problem jeszcze techniczny cały czas. To panie pośle, do pana się zwrócę zatem. Ten głos bardzo mocny, bardzo stanowczy, ale także krytyczny wobec polskich władz. Jak pan odebrał ten głos?
W sprawach najważniejszych trzeba mówić prawdę, a niewątpliwie sprawa ochrony naszych granic, sprawa bezpieczeństwa, sprawa suwerenności należy do tych najważniejszych spraw, do fundamentów wolnego, bezpiecznego, niepodległego państwa. Więc jeżeli słyszymy ten głos, który odwołuje się do polskiego dorobku kulturowego, zaznaczam, do utworów polskich twórców, które powstawały w oparciu o pewne doświadczenia historyczne. Cóż w tym złego, jeżeli dzisiaj dowiadujemy się, że państwo niemieckie prowadzi taką, a nie inną politykę, a polski rząd zamiast przeciwstawiać się tej polityce, zarówno w sposób bardzo konkretny na granicy, to dopiero wymusili obrońcy granic, ale także w sposób dyplomatyczny. Tego nie robi, no to potrzebny jest taki głos, potrzebny jest głos zwykłych ludzi, ale potrzebny jest głos także tych, którzy są przewodnikami, pasterzami, także głos hierarchów Kościoła.
I pięknie panom dziękuję za rozmowę. Zbigniew Bogucki, Prawo i Sprawiedliwość, i Bartosz Bocheńczak, Konfederacja. Pięknie dziękuję, dobrego dnia. A my, drodzy państwo, wracamy za moment. Do